Yo, siemano, siemano, z tej strony Mmaks siedem i dzisiaj gramy sobie w grę Five Nights at Freddy's Steal. Kurde, co ja gadam? Steal a Freddy, chyba tak się, nie. Steal a FNAF, polecam wam tą grę, jest fajna. I co, lecimy sobie do naszej bazy. Ogólnie ja już to grałem i dzisiaj będzie taki krótki odcinek, taki przypominający, że ja powracam. Będą teraz y, odcinki co dwa dni lub codziennie i to już jest na serio, będzie powrót, a więc teraz sobie zablokujemy bazę. Blokuj, blokuj. I idziemy sobie kupić peta, bo ja już zrobiłem rebirtha i teraz musimy mieć fioletowy chłopiec. No, Purple Guy. Dobra, fajnie było, jakby teraz wyleciał, ale nie, w sumie nie było stać. O, dobra, legendarka. Kup legendarkę.
Funtime Foxy.
Dobra, mamy legendarkę. Czy coś jeszcze może? O ty kurde, chodź tu. Dobra, może zajmiemy się potem rzeczami, może nie będę im przeszkadzał. Co my tu mamy?
Toy Bonnie.
Co dostałem w ogóle nowego? A, głowa meduzy i uderzenie z ciemnej materii. No ciekawe, ciekawe. Tu miałem ostatnią bazę, jak grałem, widzowie, ale teraz już nie mam. O kurde, dobra, biorę z tego.
Elephant Mascot.
Ale nie wiem w sumie. Nie! No to są chyba jakieś jaja.
Lucky Block.
Akurat teraz, no nie mam tyle ty, o ty babo. Kurde.
Lucky Block.
Bijemy ją. Biję ją, biję ją, biję ją, żeby nie dostała tego, żeby nie dostała tego. Ale fajnie, Lucky Blocka sobie dropił. Kurde. Jakbym miał hajs, to bym go sobie widzowie kupił. Bym sobie otworzył. Normalnie odcinek by trwał dłużej, a tak to może następnym razem nam się uda. Bo ja w ogóle miałem trylion w tej grze. Bo ja taka wczyłem. Znaczy, jak... No po prostu odłączyłem z gry, dobra. Możemy sobie zakręcić. O, a co to tutaj jest? Dobra, ja chcę to. Tajemnica, proszę, tajemnica. Czemu to jest z Brawl Starsa ult? Nie wiem dlaczego, ale dobra.
E D.
Kurde, mało trochę. Czy dla mnie teraz dużo? A, dobra, idziemy sobie może coś, kurde, ej, bo ja bazę będę miała zaraz otwartą. Hmm. W ogóle mamy indeks prawie cały gotowy. Prawie, o, dobra, zamknijmy sobie bazę. Ja mamy już sześćset pięć. A bo mi się pomnożyło chyba to. Te sto tysięcy, może razy sześć, no? Bo ja mam tutaj razy sześć, no przecież. Dobra. Może coś, dobra, wezmę tego miejsca. On się też przyda. Idź, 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 idź. Nie, go nie biorę, go nie biorę, go nie biorę, go nie biorę. Nie biorę, nie, nie biorę, nie. Da się odwrócić to, bo chciałbym to bardzo odwrócić, ale za ile? Wiecie co? Nie. Nie, no, no. Dlaczego akurat teraz to idzie? Czemu jak ja mam, miałem trylion, to szły same takie nuby? Dlaczego akurat teraz? Dlaczego? O, dobra, na niego mi chyba stać, stać.
Plush Trap.
Dobra. To fajnie. No to są chyba jakieś jaja. To jest... Glamrock Freddy idzie. Dobra, napiszę na czacie, żeby ludzie wiedzieli.
Glamrock.
O, dobra, ktoś kupił. Brawo, brawo i gratulacje, typie. Kurde, jakiś ten... Ten farciarz, fart, fart, fart. Nie no, ej, ja nie wierzę w to, no patrzcie, widzowie, co tu teraz dropiło. Mam już milion, ej, to w sumie jakbym dało mi się nazbierać, to może bym go kupił. To mógł trochę później iść, no. Dobra, tu mamy Didi. W sumie trochę dłużej się pociągnie, widzowie, ten odcinek. Dobra, co by tu kupić? Dobra, kupię tego Leftiego. On sto na sekundę, to też jest git. Mangle. No nie, no serio? No sobie mam ją w indeksie, no ale... Dobra, niech sobie kupi. Może kogoś okradniemy, widzowie. Bo wrócę na razie do mojej... Dobra, zresetuję się, może będzie szybciej. Szybko resetuj się, resetuj się, szybciej, szybciej, szybciej. Jestem w bazie, dobra. Zamykamy i w sumie pójdziemy kogoś okraść. Tego obok mnie? Nie, no on ma słaby. Dobra. Graj przez dziesięć, no tego na... Nie no, to mi się, to i to mi się może uda. O, wezmę sobie do indeksu. O, tego też sobie wezmę do indeksu.
Endo zero one.
O, idzie Helpy. To mam, to mam, to mam. No Helpego też nie kupię, no. Nie da się komuś ukraść. Nie mam komu. Aj. Szkoda, szkoda. Chciałabym go. Nie będę go miał. Chciałbym kogoś iść okraść, ale ja nie chcę kraść na razie. Dobra, to se bierzmy, to se sprzedajmy. To też se sprzedajmy. I co tu mamy teraz w indeksie? Tęcza. Tęcza. Mamy w ogóle kogoś? Mamy! O! Ej, dużo nawet mamy tęcz. W ogóle diam... Widzowie, nie wiecie, co ja miałem. Diamentową wani. Ja ją chyba dalej mam, ale na innym koncie. Ej, no przecież, widzowie, bo ja na drugie konto sobie przerzuciłem takie pety. A więc co, ja idę sobie chyba tu przerzucić. To zaraz wracam. Okej, widzowie, zobaczcie, co tu mamy. To jest, to jest moje multikonto i patrzcie, tutaj mamy takie rzeczy. A więc może na początek weźmiemy sobie tą mangle, bo ona bardzo dużo daje. Uciekamy do bazy, do bazy, uciekamy, uciekamy. Więc tu będę skakał na drugim koncie, żeby mi jakby nikt nie wszedł do tej bazy, bo tu mam bardzo fajne rzeczy. Dobra, tu mamy. Też sobie zamkniemy tą bazę teraz, a więc dobra, możemy sprzedać go. Go. No dobra, teraz czekamy na zamknięcie bazy. Ho, już będziemy mieli tyle hajsu. Na Glamrock Freddy'ego by mnie już było stać, jakby kolejny wyszedł. Ballora idzie, to też sobie kupimy. Dobra, mamy Ballorę. Dobra. Tutaj trzeba zamknąć, to jest teraz droższe. Dobra, weźmy tą wani. I inne zostawię już w sumie temu konto. No, na tym koncie. No, no, no. Żeby wszystkich mnie ukradli. Kurde. Jest, dobra, dobra, jest git, jest git, jest git, widzowie. Mamy to. Udało nam się. No i chyba to w sumie tyle, no nie będę więcej chciał. Albo dobra, pójdę po więcej. No idę po więcej, idę, idę. Jeszcze jednego sobie wezmę, tego diamentowego mangiel. Dobra. Bierzemy sobie diamentową mangiel.
I co? No dobra, no to co sobie zamkniemy. I to tyle, no. Zbrania petów od drugiego konta. Teraz nas stać już na wszystko w sumie. Mamy, jesteśmy już najbogatsi na serwerze? <laughs> Nie no, chyba nie, dobra. Ja odłączam z tego konta. I co? W ogóle widzowie, za niedługo będzie odcinek z mojej nowej gry Steal a Minecraft. Chciałem stworzyć Steal a FNAF, ale już jest, no to nie będę. Nie będę odgapiał. I stworzyłem Steal a Minecraft. Dobra, go nie bierzemy, bo mamy... Ale dobra, ogólnie... Ogólnie, ogólnie... Ogólnie, ogólnie to ja chcę go kupić. Ogólnie, ogólnie wywalaj mi typie. Ja chcę kupić tego Lucky Blocka. Ogólnie no. I dobra, kupujemy tego Lucky Blocka. Może nam jakiś fart się posunie i dropniemy normalnie najlepszego peta w grze. A może i nie. Z czego ja tak dużo zarobię? A z wani. Dobra, idzie Lucky Block do nas. Ej, to fajnie. To sobie będziemy mieli jeszcze na dzisiaj otwarcie. Idź mi stąd, ty Mariuszu, ty. No dobra, poszedł sobie. Czyli zadziałało, mój Mariuszu. Bo czata nie włączam teraz. Mam ich gdzieś. Dobra, pięć milionów, trzy miliony. To se kupimy. Jest tu, gdzie jest tu, to jest też dobre. I se kupimy to. Pum, pum, pum. Ale fajny, fajny, fajny. Ej, ej, gdzie ja weszłem? Ja nie będę mu kradł. Nie chcę takich słabych. Dobra, o, już mamy trzysta milionów prawie. Ty se chyba jaja robisz, ty kurde. Dobra, przetestuję to na nim. Co tu robi? Chciałbym przetestować na kimś. Coś to musi robić. Tylko co to jeszcze nie wiem, to się dowiem. Teraz w sumie sprzedajmy te takie beznadziejne. Że jakbym sprzedał teraz najlepszego. Dobra, tyle. cztery minuty. Co widzowie, to zaraz się widzimy i czekamy na tego Lucky Blocka. Okej, widzowie, idzie Glamrock Freddy, a więc go kupujemy, kupujemy go teraz. I będziemy mieli w indeksie Glamrock Freddy'ego. Czajcie to. Ogólnie już mamy tego Lucky Blocka do otwarcia, ale czekajcie, bo ja muszę popilnować mojego Glamrock Freddy'ego. Idź mi stąd. O kurde, zabiłem ją. Znaczy, yy, uderzyłem ją, ona zginęła. Ona mi napisała, że pomagała. Oj. Dobra, uwaga widzowie. Otwieramy naszego Lucky Blocka i start. Dobra, otwieramy. Ło, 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 jakie pety. Normalnie, no nie, najgorszy pet mi dropnął, jaki mógł. Wiecie co? Już go nie ma. No. Co my tu mamy? Coś idzie jeszcze fajnego? No dobra, idzie jeszcze fajne. Kupmy. No, dobra. To mamy już fajny pet tutaj w sumie. Mam bilion? Wow. Szybko poszło nawet. Weźmy sobie ile on daje. O, też dużo. Mamy sześć iks, a zapomniałem. To przecież my będziemy bogaci. First Baby. Może ktoś będzie chciał do indeksu.
Dobra, biorę sobie Helpiego. I tak się fokusują na moją bazę. Ona mi serio pomaga. Dobra. Ja sobie tak stanę, będę sobie skakał. Dobra. Czekaj, dodam ją może do znajomych. Dobra, dodałem ją do znajomych, widzowie. Idziemy sobie po Circus Baby. Ją też weźmiemy. I kogoś jeszcze mamy do wzięcia? Nie. To co, widzowie? A, jednak jeszcze nie kończymy. A biorę sobie jeszcze ją.
Circus Baby.
Jeszcze raz. I tak ją sprzedam. Ale żeby nikt nie wziął. To co, widzowie? To będzie na tyle, jeżeli wam się podobał odcinek, to zostawcie sobie łapkę w górę. I co, widzimy się w następnym odcinku. To narka. Cześć.